Daje wam naprawdę fajne bonusy. Teraz już bez zbędnego przedłużania. Zobaczcie to, co wydarzyło się dosłownie parę minut temu. No tylko się przebrałem, bo tamta koszulka była niewyjściowa. Wszystko było niewyjściowe, bo ja serio nie spodziewałem się tego, co się wydarzy. To, że to nagrałem z kamerką, to jest w ogóle i tak cud i jakieś zrządzenie losu. No dobra, mamy dwie paczki, to aż odpaliłem kamerę, bo to nie wiadomo, co to z tego może polecieć, tym bardziej, że jedna z tych paczek jest za 100 tysięcy. Otwieram je teraz, bo jest paru zawodników, których chciałbym w drużynie zobaczyć. Jest Hernandez, którego chciałbym trafić, jest oczywiście Vidal, jest Tonali. Fajnie by było kogoś tutaj do... O mój Boże! <laughs> Co się wydarzyło? Ja się naprawdę... Ja się tego nie spodziewałem. Odpaliłem kamerę, bo myślałem, że może będzie... Co się wydarzyło? Nie wierzę, nie. To jest... Nie, nie, nie. Ja nie wiem, jak ja mam zareagować, bo co ja mam zrobić? Okej, biorę... Robię zdjęcie.